Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w czterdziestym trzecim odcinku nowego poradnika do gry Anno tysiąc osiemset. Dzisiaj zajmiemy się produkcją betonu zbrojonego w Starym Świecie. Na pewno część osób zapyta, ale po co? Przecież główną stolicę będziemy robić w Crown. Zgadza się. Jednak na pewnym etapie będziecie potrzebowali naprawdę ogromne ilości silników parowych i produkcja ich w jednym miejscu po prostu będzie zbyt wolna. Więc ja robię w taki sposób, że rozwijam tą główną wyspę w Starym Świecie do poziomu silników parowych. I wówczas silniki parowe będą produkowane tutaj w Starym Świecie, plus będą produkowane w przylądku i wtedy ich produkcja będzie dużo bardziej odpowiadała późniejszym potrzebom. Dlatego tą wyspę jeszcze zamierzam rozwinąć do poziomu właśnie produkcji silników parowych. Dobrze, zerknijmy, co jest potrzebne, aby w ogóle móc o takich rzeczach myśleć w przyszłości. Pierwszy towar po odblokowaniu inżynierów to jest beton zbrojony. Jest to kolejny tak naprawdę materiał budowlany, który będzie potrzebny do budowania właśnie budynków z tego poziomu. Dlatego w pierwszej kolejności musimy się zająć betonem zbrojonym. Do jego produkcji jest potrzebna stal i jest potrzebny wapień. Wapień, akurat mam tutaj jedno złoże, więc jest ok. Stal tutaj również produkuję, więc też jest ok. I teraz zobaczmy, jak to wygląda czasowo. Fabryka betonu zbrojonego produkuje beton w jedną minutę, a cement produkuje się trzydzieści sekund, więc na jedną kopalnię wapienia ja mogę postawić dwie fabryki betonu zbrojonego. I tak samo tutaj, piec hutniczy trzydzieści sekund, czyli na jeden piec hutniczy ja mogę postawić dwie fabryki betonu zbrojonego. I teraz zerknijmy sobie jeszcze, jak to wygląda, jeśli chodzi o koszty. Koszt utrzymania jednej fabryki betonu zbrojonego to jest czterysta. Ja zamierzam postawić dwie, to już mam osiemset i sto pięćdziesiąt już inżynierów. Ale siły roboczej mam akurat dużo, więc tym się nie muszę martwić. Tutaj macie dwieście pięćdziesiąt i dwadzieścia pięć robotników. Zobaczcie, osiemset, dwieście pięćdziesiąt to już mam ponad tysiąc. Więc zanim postawicie ten łańcuch produkcyjny, zwróćcie uwagę na to, czy Was stać. Ja mam tutaj bilans ponad sześć tysięcy, więc mogę spokojnie sobie na tą produkcję pozwolić. Wybudowałam wszystko. Mam już kopalnię wapienia, mam dwie fabryki betonu zbrojonego, stali miałam odpowiednią ilość. I możecie zauważyć, że rzeczywiście mój bilans skurczył się o te tysiąc, czyli zgodnie z oczekiwaniem. I możemy widzieć, że beton zbrojony zaczął się już produkować. Więc produkcja betonu zbrojonego nie jest trudna, ale jest kosztowna i musicie posiadać cement na swojej wyspie. Jeśli cementu nie posiadacie, to albo musicie go pozyskać z innej wyspy i przerzucić na tą wyspę, na której się właśnie znajdujecie. Możecie również cement pozyskać z doków. Widzicie? Jest on już tutaj dostępny, więc to jest również sposób na pozyskanie cementu. I o ile pamiętam, Eli również powinien cement sprzedawać. Więc widzicie, również jakąś ilość możecie pozyskać od Eliego. Ale oczywiście najlepiej chociażby tą jedną kopalnię mieć. Beton zbrojony nie musi mi się produkować bardzo szybko, więc te dwie fabryki betonu zbrojonego mi wystarczą. Jeśli się okaże w przyszłości, że jest potrzebne więcej, no to tą produkcję zwiększę. I możemy widzieć, że pierwszy beton zbrojony się już wyprodukował. Na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie proszę w komentarzu pod tym materiałem. A tak życzę Wam miłego dnia, przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!